Cześć, siemanko, z tej strony scyxon i dziś nagrywamy kolejny odcinek z World of Tanks. Widzowie, kolejny odcinek, kolejna bitwa i widzowie, y, możemy sobie w sumie zacząć od zobaczenia, y, kiedy, no, na nowy statek i lecę na New Orleans, Nowy Orleans, nie no, żartuję. E, potrzebuję pięćdziesiąt cztery tysiące P D. Yy, tutaj no właśnie, no dużo, dużo jeszcze potrzebuję, więc yy, tak szczerze się zastanawiam, czy się opłaca pójść tą trasą, czy nie lepiej na przykład zainwestować w lotniskowca, e, na którego już nie prawie stać, lub yy, tutaj sobie kupić niszczyciela poziomu szóstego i, i później sobie nabyć łódź podwodną. Bo no to też nie jest głupi pomysł, żeby zainwestować w łódź podwodną, no bo łodzie podwodne są na pewno trudne do operowania, ale no, no, w sumie czy ja chcę, czy ja chcę mieć łódź podwodną? No miałem, była ta łódź wtedy do testowania i czy ona była jakaś bardzo fajna? No mi się tak średnio ona podobała. A czy była fajna, ale no... No nie zachwycała mnie tak jak te bitwy, które teraz mam yy, i walczę statkami, że widzę wroga, a nie się jakby na niego tak czaję i no wiecie, no to nie jest to samo jednak. To jest jakby porównać działo samobieżne z zwykłym czołgiem, no. Oba na pewno mają ważną pracę, bo oba rozwalają statki, ale no, ten kto gra w World of Tanks to wie, o co chodzi. Dobra, yy, klasycznie punkt B, jedna druga, czyli na zachód. Tak, na zachód. Yy, no i yy, jedna druga, ale na wschód. I zerujemy teraz. Jeszcze trochę sobie wykręcę, ale to już ręcznie. No i dobra, teraz płyniemy. Ty, o, dobra, działa. Yy, czyli płyniemy w sześć krążowników i dwa niszczyciele. Fajnie, nie ma pancerników i to mi się podoba. Cyk. I cyk. Bo bym uderzył w skałę jeszcze. Yy, wroga nie widać.
Ale to chyba dobrze, że go nie widać. Tam jest. Yy, ta jest, już zniknął, ale był. Yy, Okej, czyli widzę, że przyjmują punkt C. Ty, podpływają tu. Yy, krążownik, ale Emerald. Chyba, że to... Dobra, nieważne. Traf... Dobra, podpalenie. No i G G. E, trzeba jak najszybciej wjechać do punktu, bo jak oni wjadą, no to już będą problemy. E, no bo... Dobra, dostał. E, tam płynie dwóch krążowników. Dwa, Jezu, dwóch krążowników, dwa krążowniki płyną razem. O, wróg już nie ma niszczycieli. Ty, kto... Kto przyjmuje B? No, nas jest więcej jednak. No. Zeszło. A nie. Traf... Tu jest. Full stop, full stop. Dobra. Full. Dawaj, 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 dawaj. Skała. Ajajajajajaj. Problemy. No, no. Podpalenie. Pali się.
Zwycięstwo jest na wyciągnięcie ręki.
Dobra. Y, nastawienie bojowe. Działałem po obu stronach, ale beznadziejnie. Full, full, full. No i zabrałem killa. No.
Zwycięstwo jest na wyciągnięcie ręki.
Dobra. A i tak mi zabrali killa, dobra, nieważne. Ale scam. Jeden krążownik został. No to nie... Na pewno wygramy, ale... No. Nie wiem jak ten... W sumie on mi zabrał tylko tysiąc H P. Myślałem, że trochę więcej zada. No ale... No. No i strefa przejęta.
Dobra, to my sobie tutaj poczekajmy. My nie będziemy pływać po całej mapie i szukać go. Chyba że ktoś z sojuszników popłynie i go znajdzie, no to ja też mogę go zacząć szukać. Jeszcze sobie zwolnię, żeby jakoś... Na jedną, drugą, tam jest. Dobra, to płyniemy. No. Dlatego właśnie zwalnianie na maksa nie miało sensu. Bo zanim ja bym znowu odpalił silniki, no to by trochę czasu minęło. Dostanie? Nie, nie trafię go. Tam. Mm, ładuję. Dobra, jest minimalna różnica w przesunięciu. Ale no nie trafi. Nie trafiliśmy. No. Dwa, i dobra. O, dostał. Zniszczony. Dobra, to było ładne akurat. Mi się podobało. Ho. No, od razu kolejna bitwa. Nie ma sensu czekania. I jak mogę od razu kolejną bitwę grać. Dobra, widzę, płyniemy. Yy, ale co w ogóle pogoda jest? Taka, no, mało widać.
Zgotujmy ich piekło.
Yy, no, znowu na B. Tutaj teraz totalnie muszę grać bardziej na mapę niż na to, co widzę, bo ogólnie świeci słońce, może się teraz poprawi, ale jest straszna mgła, widoczność coś około do, do dwóch kilometrów. No, myślę, że nie więcej. Nie, dobra. Zależy czy na przybliżeniu, bo tutaj... Nie, to... Nie, więcej. pięć na pewno. pięć kilometrów jakoś. Yy, no bo chyba nie ma nigdzie napisane jaka jest pogoda. Yy, no. Przez... Co to jest w ogóle? Przesmyk? Jakoś to się miało swoją na-, fa-, fachową nazwę. No ale wiadomo, o co chodzi. Przez... Y, przepłyniemy przez dwie wyspy. No, Jezu, na, za, na dwie wy-, Nie, nieważne, nie, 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 nie. Wycofuję się. Gdzie? Yy, za tą skałą i...
Tam. To jakby już namierz... Dobra, raz mogę strzelić tylko. Nie będę jakby więcej strzelał, bo nie ma sensu. To, że nie trafię, to wiem, że na pewno nie trafię. Tam jest i on płynie w naszą stronę. I jest fajnie nastawiony. A czy ustawiony, bo nastawiony to jest wrogo, czyli źle. Yy, no. O. Ajajaj. Ale przynajmniej wiem, że już dwa działa. Znaczy Jezu, cztery działa strzelają. Trzeba się skupić na tym jednym najbardziej. Odpalenie.
Torpedy od dziobu.
Uszkodzone poważne. Dobra, on chyba ma deda przez torpedy. No. Jeszcze sobie trochę nabiłem punktów. Dawaj. Ajajaj, chyba tylko trzy. Ale jeden trafił. Yy, ładują tylne, mam tylko wolne, to teraz samolot. Co? Zaś denerwuje mnie już on.
Nasza drużyna
Uuuu.
w powietrzu.
Nie, ja muszę w działo mu trafić. No, no, no. Tu nie więcej. Ale do mnie strzela. No, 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 ładuj. Czy to w sumie tyły nic nie dają. On ma więcej armat, tak a propos. On ma czterdzieści tysięcy H P jeszcze. Aj. Dobra, dostał. Dużo mu zadaję. Zadałem mu dużo.
No ale no, jednak to on ma czterdzieści tysięcy H P, a nie ja. No to jednak jest dużo H P. Dobra, nie okrążę tą wyspę. Na lewo popłynę. Tutaj... Tutaj to zahaczę jeszcze o tego krążownika. Pozabieram mu trochę H P. O, samoloty są. Cyk. Trafi? Ale deszcz dostał. Deszczem totalnie. Już mam trzydzieści siedem tysięcy zrobionych trafień. Gdybym no, strzelał dalej tego pancernika, to bym go dalej nie zabił. Łącznie. No. Dobra, został pancernik, który już ma cztery tysiące H P. On już jest no, na wykończeniu. Chyba nawet tam nie zdążę dopłynąć. No. I koniec. Yy, no. Yy, trafienie w cel sześćdziesiąt. Do portu. Yy, yy, nie chcę. Albo... Dobra, od razu kolejna. Po co? Szkoda czasu, widzowie. O. Ładowanie w toku. Yy, no. Yy, domin, dominacja, złomowisko alfa. Yy, jaka mapa? A, złomowisko. Trój, yy, trójkąt bermudzki. <laughs> Hehe. Yy, zdobądź tysiąc punktów przed drużyną wroga, zajmując strefy kluczowe i niszcząc okręty wroga. No to klasycznie na B. Na brawo. Yy,
Na stanowiska!
yy, no. Tam w sumie mamy łódź podwodną, a ona chyba... Nie wiem, czy ona... Łodzią podwodną można przyjmować? Czy tylko jak się jest na powierzchni?
No bo to trochę by nie miało sensu, gdyby się dało przyjmować łodzią podwodną pod wodą. No bo jednak, no, jest to trochę takie, no, niesprawiedliwe jednak, no bo wróg nie ma jak ci zastrzelić, no bo łódź podwodna jest pod wodą, to wiem, że ona musi się wydłużać co jakiś czas, a no to ona może się wcześniej y, zapełnić sobie powietrze, no i sobie się zanurzyć, no, nie wiem. Dawno nie grałem, więc nie wiem, nie mogę nic na ten temat powiedzieć. piętnaście kilometrów to około jest mój dystans, jaki mogę strzelać. A najbliższy to dwieście czterdzieści metrów. Yy, tam. No ale no co ja tam zrobię? Tam jest... A tam na, a na bok już no i mogę. W sumie no ma to sens. <laughs> No. Yy, tam są. Yy, krążownik. Nie, nie będę strzelał, bo jest skała to po pierwsze, a on jest, trzeba jeszcze obliczyć, nie obliczyć może.
Wroga w zasięgu wzroku.
Co? On chyba kogoś coś. Jego prędkość jak płynie. Dostał idealnie w tył. Tam jest. Uh! Leci! Tam niszczyciel jest.
Uwaga! Podaję pozycję.
I no i nie doleci. Ja też potrzebuję, wiesz.
Wroga. Załogi dział przeciwlotniczych w stanie podwyższonej gotowości.
Eee, dawaj, cyk. O, dostał. Nie, stąd muszę uciekać. Ja tu nic sam nie zrobię. Może mam tu jednego sojusznika.
Myśliwiec w powietrzu.
Ale on też nic nie zrobi. Znaczy, no, gdyby...
Sterburty. Myśliwiec zniszczony. Alarm pożarowy.
Palę się. Tu jest łódź podwodna.
Załogi dział przeciwlotniczych w stanie gotowości. Kapitanie, problem rozwiązany.
Ała. Nie, ja umieram.
Linii wody.
Jeszcze on.
No i koniec. Dobra, widzowie, to było tyle, na tyle z tego odcinka, to zostawiajcie suba, yy, łapkę i dzwoneczek, to pozdro.